Shepard. Shepard jest czwarty?
No, bo sobie głupio wypadłem.
Z P pół roku nie grał w G T A.
<clears throat>
<laughs>
Aha, no to już nie jest czwarty.
Ale co jest Lampadati w tej grze? Czym jest właśnie Lampadati?
Nie wiem.
Może to jest lepsze?
Kur... te twoje zajane kur...
<laughs>
te! Ja pier... A, szy, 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 parkour.
Oho! Szy, szy, szy?
Jedziemy. Żum, żum.
Nie wiem, tam wszystkie słowa.
Parkour!
Chyba inny. Inny to jest.
Chodzi ci o słowo zaczynające się na literkę S, później przechodzące w literkę H, później w literkę
Nie.
Schron.
I, o!
No.
A później w taką literkę?
<clears throat> Wpadłem se.
O!
Yy, zwolnijcie na końcu.
Nie.
Zwolnić to ja mogę cię.
Cie.
Nie, nie możesz.
<laughs>
Ja na samozatrudnieniu. Nikt mnie nie może zwolnić. Elo.
Nie.
Nikt cię nie może zwolnić.
Jezu!
A powiedział zwolnij, Shepard.
Zwolniłem, debilu, przecież!
A ja miły. Miły byłem.
Przeleciałeś nade mną, bo jechałeś za szybko.
Ale no, ale to miałem, kurwa, hamulce zjebane.
A, <laughs> a no okej, okej, okej.
Po prostu hamulec do wymiany.
Ja mu powiedziałem, żeby zwolnił, ale przeciąłem mu też przewody hamulcowe.
Ja wierzę, ja, ja ci wierzę, Shepard, po prostu.
<laughs> To dobrze, że mi wierzysz.
Znając twój samochód, to <laughs> jestem w stanie uwierzyć, że, że miałeś faktycznie coś z hamulcami.
No właśnie.
<laughs>
<laughs> Dobra, kto tu jedzie? Z P G.
No ale póki co
Okej.
powtarzają się rzeczy.
Tak, tak.
Okej.
No. Ile ma punktów?
A co tam też takim samochodzikiem jechałeś?
Miłan. Nie, klubem chyba tam jechaliśmy.
Tylko klubem.
A, czyli tym najlepszym jakby, tym
Alleluja.
Mhm.
golfikiem takim.
Mhm.
Okej, okej. Okay. Co?
Co się stało?
Czemu ty nagle tak się, wiesz, przekręciłeś, chłopie?
Bo mi się skręciły kółka, wiesz?
Przekręcił się. Ja też, ja też się
No.
Mam rozbieżność.
przekręcę, hogaty, jak...
Ja się prawie w szpitalu przekręciłem.
Rozbieżność ty masz w oczach, debilu.
Rozbieżność ma.
<laughs>
<laughs>
Ej, ale wy jesteście szybcy tymi
Między prawym a lewym okiem.
Kurwa.
przerobionymi.
Ja nie mam przerobionego.
A ja mam.
A ja nie.
Ale nie wiem, czy to takie super, bo...
Ja wam czyszczę mapę w ogóle i muszę F-kę co chwilę palić.
Tak, a tu cokolwiek jest?
A, kręgle, bile, te.
Serio? Nie zauważyliśmy.
Jakbyś co chwilę F-kę trzymał, to już byśmy cię dogonili, ty.
No, trzy razy już musiałem palić, bo coś zrzuciłem na dół.
No to nie co chwilę.
No właśnie. Ale my jedziemy cały czas bez F-ki. W sumie dalej jesteś pierwszy, więc widzisz, to jest, wiesz, dalej coś.
No bo ja łapię punkt, bo to jest tak, że przed samym punktem.
Chłop, no my jedziemy bez F-ki, no właśnie, o to chodzi.
Po prostu jestem lepszy.
Ha!
O!
Odważnie.
Ale tak to byśmy nie, nie rozmawiali, okej?
<laughs> Przepraszam.
Tego to już nie akceptujemy.
Przepraszam, to z inną ekipą tak trzeba.
<clears throat> No.
Okej.
No z którą? Bo nie znam.
No!
No, dużo ekip ostatnio.
Jeszcze inną ekipę ma.
Ale do grania mało.
No, widziałem do C S a ostatnio ekipa była z maryniarzem.
No. A to z Marynem to przez przypadek tam raz czy dwa się zagrało.
<laughs>
Bo akurat był potrzebny, w sensie, bo...
Ta, tam przez przypadek.
Piąty.
Tak, no bo nie można w party w czterech zaczynać w nowym C S ie. W trzech można, no, w trzech można, w dwóch można, w czterech nie można.
W dwójce? Okej.
Nie wiem. <laughs> No.
A bo to chyba coś jak, nie wiem, czy tak w Lidze Legend nie było, czy, czy gdzieś?
Chyba było tak przez chwilę, no.
Że właśnie, no.
Może tak.
Bo jak trafi ci, wiesz, jeden pojedynczy, to będzie miał przewalone z
Ale to Liga Legend już od tego odeszła.
Ale mam nadzieję, że to zmienią, bo w C S G O można było w czwórkę zaczynać normalnie.
czterema grać. No, to prawda, fajnie było, no. Fajnie, jakbym też C S A dwa już dostał.
No i maryniarz się przydał, nie?
Fajnie, fajnie by było w ogóle C S A dwa pograć, to prawda?
<clears throat> Ja na przykład nie dostałem, więc...
Nie miałeś rangi.
Ale ja specjalnie rangę nabiłem już.
Ale to za późno, kolego.
Niech dają. No, w pierwszy dzień, gdy mi Wilczur nie powiedział, że już jest za późno, to chciał, chciałem wtedy wbijać, ale powiedział, już za późno.
Widzisz.
I okazało się, że na drugi dzień można było jeszcze wbijać i bym dostał.
Kolego, powiem ci tak.
Nie,
Beta jest dla osób, które
Tak
ja wbiłem na
grały aktywnie w
Flotarek dostał.
następny dzień i nie dostałem.
C S G O.
Co?
Ja wbiłem na następny dzień i nie dostałem.
Ale ty do, może ty na trzeci dzień właśnie wbiłeś. No Flotarek grał dosłownie na drugi dzień, zagrał sobie szybkiego, wygrał i dostał.
To ciekawe.
Mhm.
No, z ekipką.
Ale nudny ten parkour, ciągle to samo się robi.
No taki, ale taki ładny przynajmniej, o.
Nudny, ale nudny.
Za szybki ten mój samochód, musiałem
No tak.
Oj, mój też, ja też.
F-kę przypalić raz.
I ktoś mnie dogania właśnie w tym momencie. Nie, jednak.
Nie no, jeszcze kawałek, bo ja też F-kę paliłem.
Jeszcze nie, kolego złoty.
<clears throat> F-ka była palona tu, gościu, tego nie czujesz?
Kapalona. O, meta tutaj, także jadę. Osta- druga osoba musi poczekać.
Meta już?
Tak.
Gadasz? Shepard, gdzie jesteś?
No, na zakręcie, a co?
Kiedy spotkamy się?
Mam zjazd na mety.
Kurwa!
Bardzo, bardzo długi zjazd na mety. Jak masz daleko do mety?
Eee, słuchaj, mam zjazd do mety i już y, ostatnie punkty mam.
Mam zjazd do mety.
Kurwa, no co jest?
Ty, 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 ty.
Czemu nie mogę tych zakrętów normalnie zrobić, a nie?
Widzę twe komety. Mhm, mhm, mhm.
To takie długie czerwone to już jest zjazd do mety?
Tak, tak.
Tak, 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 tak. Over Shepard. Shepard jest czwarty?
No, bo sobie głupio wypadłem.
Z P pół roku nie grał w G T A.
Mhm, mhm.
<laughs>
Aha, no to już nie jest czwarty.
<laughs>
Bo nie musiał śmietnik wypchnąć.
A, to za face to face.
Akurat zabawne to było.
Puf.
<laughs> Nie ma Z P K.
Nie gram z takim burakiem.
Kup tyś.
Dimati end up again.
End up again, dobra, jedziemy.
No co tu się robi?
Ej, jeździ się samochodem ogólnie.
Many, co tu się robi?
Jeździ się samochodem,
Nie no.
Wygrywa osoba
Serio?
kolego.
na pierwszej pozycji, tak.
Tak.
Okej. Jestem Bąbel, Jabol, Ziomal, bardzo podobne nazwy.
Tak.
Bardzo podobne, no.
Ja jestem bombę,
Mhm.
Jabol wpłynie.
Łudząco podobne.
ja bol, ziomal.
Ale wy macie...
Ziom.
Się zacząłem zastanawiać, skąd ja mam pęd. Jak wy jesteście niewrażliwi na atak.
Jesus.
O
O
O kur...
kurwa! Znaczy...
Jezusku!
Bebele.
Jak poleciał, ty!
Ładnie, ładnie.
Jak z procy wystrzelony.
No i się zaczyna.
Fajnie, fajnie.
Wystrzeliło.
Praktycznie.
Fajnie, fajnie.
Standardowo tyłów pilnuję.
I się zaczyna, chyba już się skończyła mapa.
I się zaczyna.
Dla tego zawodnika.
Jezus.
Może nie.
Co tak blisko jedziesz, jabol ziomal?
Wal go na łeb!
Aż ty kurwa.
Wal go na łeb! Dobra, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Dobra.
O kurczę, busty teraz. Oj, niedobrze!
No my cały czas, my cały czas jechaliśmy na boostach.
Niedobrze!
Z Jabolem, który się nie odzywał.
Nie no, pierwszy nie jechał na buście.
A jak? Oj!
Ale ci ładnie zrobiłem, co?
O
<laughs>
Ale cię przepchałem ładnie dalej.
ty, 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 cwaniaczku.
O. O kurde.
Ale mnie tam siupnął.
O, tylko nie tu.
O!
To, to mi się zaczyna podobać.
Potężny smash!
<laughs>
Dobra. Chciałem szybko do checkpointa dolecieć.
O kurczę.
A to jest jakiś, to wygląda jak jakiś Mercedes.
To
A M G jeden?
Lampadati?
wygląda jak Aston Martin?
Nie wiem, nie wiem, ja się nie znam.
A może to jakieś Lamborghini?
Nie, mi tylne światła przypominają... No w sumie nic.
Lamborghini Gallardo.
Ale co jest Lampadati w tej grze? Czym jest właśnie Lampadati?
Nie wiem.
Może to jest Porsche?
Kurwa te twoje zajebane, kurwa te!
<laughs>
Ale wyleciał, jo!
Ja pierdolę! Za kurwa!
Kurde mole.
Przyspieszenie zjebane, zdupcone.
Co się stało, Shepardzik?
Gówno, nie interesuj się, zjebie.
<laughs>
<laughs>
Co się wydarzyło tam z tyłu? Się pan wydupcył gdzieś tutaj?
Jedziesz se spokojnie, kurwa, i dostajesz boosta z dupy pizdy, o, kurwa.
No to nie bierz go!
O, i potem dostajesz, kurwa, na czwartym miejscu, kurwa!
Okej? Taki zachłanny jesteś. Za każdym razem bierzesz tego boosta, odpuść po prostu.
Nie.
Naciśnij S, jedź sobie z tyłu.
Odpuść sobie, chłopak.
Dobra, ziomek, ty se naciśnij escape albo, nie wiem, Alt F
I jedź sobie tam. <laughs>
Alt F cztery, ehehehe.
cztery zjebie i, i no.
Alt F cztery już naciskam. E.
Słuchaj, są tacy, którzy się do dzisiaj nabierają na ten żarcik, więc...
Sorry. A, to prawda. Ale teraz, żeby ktoś się nabrał, czasem, szczególnie jak ktoś jest uważny, to trzeba go ładnie zagadać i jakąś historyjkę mu z dodatkowymi klawiszami palnąć.
No ja właśnie dokładnie o tym mówię.
Czekaj, kto tak w P U B G pamiętam, nie wiem, czy Sylo dostał taką chyba.
No Sylo przecież, no. Emily Sylowi, no.
Ta, ta.
Bo się dał na Boże, informatyk z
No tutaj są takie opcje
Jak ja jestem trzeci?
wykształcenia.
nowe. No.
Informatyk z wykształcenia, kurwa mać.
Co się Bąbel chciałeś pytać?
Jakim cudem jestem trzeci?
A, no, bo Jabol jest czwarty.
Bo ja jadę za tobą, no nie wiem.
A Shepard?
Jak czwarty, co?
No tak przecież kurwa ten twój zajebany pen mnie
Shepard jest czwarty.
Co?
tak wydupcył, no.
<laughs> Co? No, ale...
Zrobiłem F, już byłem czwarty.
<laughs> Ale historyjka z tym, że no tutaj masz pod e, altem ogólnie nową rzecz, możesz obracać głową, a dodatkowo jak F jeden wciśniesz, to masz coś tam, później sobie zobacz dalej, nie? Od F jeden do F dziewięć masz te dodatkowe opcje. <laughs> No i weszło Alt F cztery w końcu.
Informatyk z wykształcenia, to jest dla mnie najpiękniejsze w tym wszystkim, nie?
<laughs>
Że jak ja, ja bym mógł się jeszcze, ja bym mógł się wyłgać, nie no, ja jestem humanistą, ja generalnie do dziewiętnastego, sorry, do dziewiętnastego roku życia to generalnie myślałem, że w myszkę to trzeba czołem napierdalać, no więc jakby wiesz, a on, a on po prostu...
No po prostu pod włos wzięty, no. To. Ale to prawda, pamiętam pierwsze odcinki, jak nagrywaliśmy, to ty czołem przecież waliłeś po myszce, nie?
Tak, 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 no.
No.
Chuj mi w dupę właśnie, no.
To, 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 to drugie, co myślałeś, że się ogólnie w grze robi, no to tak.
Znowu, dostałem znowu pędzik, yy, tym razem na bumelu i chuj! Wyszedł z tego jeden wielki.
No to nieźle bąbel tam Sheparda tak bić.
Nie chce mi się grać tej mapy, nie chce mi się grać tej mapy, już odechciało mi się.
<laughs> Szybko odpuszczone.
Szybko odpuszczone.
Szybko, ta, szybko została odpuszczona mapka.
Ty, a ty jak szybko odpuszczasz chodzenie z kawami? No właśnie.
A ja nie odpuszczam. Ja po prostu nie mam czasu, Shepardzik.
Nie, nie no, odpuszczasz.
Po prostu nic nie zostało odpuszczone.
Odpuszczasz. Ja też nie mam czasu. Ja też nie mam czasu i co?
Mm. A. No, powiedziałbym coś, ale nie warto.
Nie ma, no a co, powie, co powiedziałbyś? Nie powiedziałbyś nic. Taka prawda.
Nie mogę niestety tego powiedzieć tutaj. Nie mogę wyjawić całej prawdy o Shepardzie.
Tym autem się tragicznie jeździ.
Chociaż była, był kiedyś taki filmik.
Mm, jakiej prawdy? Jakiej, co?
Podobno Shepard jest rudy.
O Jezu, ja, jest taki krótki filmik.
<laughs>
E, takie scenki, pamiętam, były pomiędzy mapkami zebrane.
A było coś, no.
<laughs> Było, było.
Bo u ciebie, no.
Było. Było wycięte, tylko...
Podobno Shepard jest rudy, a ty, Bąbel, jesteś głupi, no i co? No i będziemy się tak przerzucać? No właśnie.
A i kto to mówi?
No, ja?
<laughs> Oho.
Nie wiem. Ja?
Oho.
Co mam?
Oho.
Elo.
Na razie, Jabol, na razie.
Jak mam na to odpowiedzieć inaczej?
Niestety ten samochód się przekręcił za bardzo.
Tragicznie się nim jeździ.
Po palnięciu.
No, no, co strasznie wypada, nie? Z zakrętów.
Ciężko będzie. No, no. Jak mnie już przepchałeś, to, to ciężko będzie wrócić.
Tak? No kurwa way!
Musiałbyś się sam wywalić teraz.
Haha.
Wydup się.
Albo dać mi kolejne dwa okrążenia, żebym cię gonił i nadrobił trochę czasu. No, niestety.
Jakiś widzielec mnie goni, nie podoba mi się to.
Um. Co?
Oho.
Co mówiłeś tam?
Oho.
Bo nie słyszałem, nie, bo nie
<laughs>
O!
słyszałem, nie słyszałem.
Nie słyszałem.
Czuły punkt złapany.
Nie, ale serio nie słyszałem akurat teraz.
<laughs> To
Zupełnie serio.
A, to dobrze.
dobrze. To dobrze.
Mniej wiesz, lepiej śpisz.
<laughs>
Ja właśnie wiem za dużo, kolego, dlatego w ogóle nie śpię w nocy. To jest problem. Ja nie wiem, co ja z tą wiedzą zrobię.
I śpisz tylko w dzień, jak wampir.
Nie no, wampir akurat jest dobrym fighterem, to go zostaw.
Jaki wampir?
Kurwa, z Rumunii, debilu, no.
<laughs>
Ebe, ebe.
Mhm.
Mhm.
Okej.
Także tego.
Ciekawe tam. Także tego.
Zium.
Weź się tam wywal, jabol.
Zium.
Nie.
Albo weźcie, dajcie jeszcze dwa okrążenia.
No ja, bo no zrób to dla mnie.
Nie.
Nie, nie no.
Dwa okrążenia. Dwa okrążenia.
Nie podpuszczaj mnie, bąbel, co ty to. I myk.
Jak daleko jesteś, Shepard?
Nie.
A dojedziesz.
A skąd ty to wiesz?
Nie!
Miałeś trzynaście sekund.
Ha, ha. Oj, bąbelku, bąbelku. Coś cię boli? Jakaś presja? Coś?
<laughs>
Nie, to auto jest tragiczne.
A, auto.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.